Program zawiera audiodeskrypcję. Hala Gminnego Ośrodka Sportu w Suchym Lesie, a w niej mikołajkowy turniej piłkarski rozgrywany od 14 lat. Młodzi piłkarze, mężczyzna z mikrofonem, zawodnicy rozmawiający z trenerem, przyglądający się kibice. Zawodnicy na boisku walczą o piłkę. Przyglądający się kibice. Wypowiedź Macieja Jankowiaka.
To już 14. turniej mikołajkowy w naszej gminie Suchy Las. Po raz kolejny bijemy rekordy zainteresowania tym turniejem. Mamy 54 zespoły, to jest 540 dzieciaków, rozdajemy 54 pucharów, 540 medali oraz 540 dyplomów. Gramy, bawimy się, świetny cel, świetna inicjatywa. Dzieciaki nie siedzą w domach przed komputerem, przed telewizorami, tylko tutaj świetnie się bawimy. Cieszymy się bardzo, że udaje nam się to zorganizować i jak widzimy, zainteresowanie jest bardzo duże.
Wypowiedź Aleksandry Jędrzejczak-Rogowicz.
Jest to jedna z tych imprez, na które czekamy wraz z zawodnikami cały rok. Wartością dodaną jest to, że jest to turniej bezwynikowy, a każde z naszych dzieci dostaje medal. Cała drużyna otrzymuje puchar, który później przez wiele miesięcy krąży pomiędzy dziećmi. Organizacja tego turnieju jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, przede wszystkim dlatego, że jest bardzo dużo gry, bardzo mało czekania, dzieciaki są bardzo zadowolone.
Wypowiedź Andrzeja Chylińskiego.
Turniej robiony profesjonalnie, wszystko na swoim miejscu i jest fajna zabawa tu jest. Co roku i dlatego przyjeżdżam tu tyle lat, już chyba nie pamiętam, ale od początku chyba jak powstał ten turniej, powstały, tak przyjeżdżam. To znaczy, że jest dobrze.
Zawodnicy na boisku rozgrywają mecz. Wypowiedź Macieja Jankowiaka.
Ważną rzeczą na naszym turnieju jest organizacja sprzedaży cegiełek, z której dochód przekazujemy na bardzo szczytny cel świąteczny Red Box dla potrzebujących, który jest dostarczeniem paczek dla rodzin o niskim statusie materialnym. Taką listę otrzymujemy z Ośrodka Pomocy Społecznej i tą listę realizujemy zawsze w Wigilię. Radość niesamowita, gdy możemy wręczać takie paczki, także to nas mobilizuje do pracy przez cały rok, żeby takie cegiełki organizować. Nasze cegiełki zdobywamy poprzez ludzi dobrej woli, od sponsorów, przyjaciół, ambasadorów. Co roku mamy ludzi, którzy wiedzą, że organizujemy taką akcję i naprawdę bardzo chętnie nam pomagają. Jak widzimy, nasza akcja cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Są rodzice, którzy przyjeżdżają co roku, chociażby tylko wydać pieniążki na ten szczytny cel, mimo że ich dzieci nawet w tym turnieju już nie grają.
Ujęcia uczestników turnieju. Wypowiedź Macieja Jankowiaka.
Dziękujemy wszystkim za uczestnictwo, za pobyt na tej hali i oczywiście widzimy się za rok.
Młodzi piłkarze rozgrywają mecz. Zakończenie programu. Logo gminy oraz data 2023.